Siemaneczko kochani, siemaneczko, pokażę wam, gdzie znaleźć miejscówki do zadania z tańcem. Lecimy do pierwszej stacji meteorologicznej. Stacja meteorologiczna znajduje się w tym miejscu, tu na tej górze, nieopodal tego mościku. Widzicie, tutaj dokładnie mamy tą stację, więc wbijamy tam. Widzicie, dostaliśmy nowego Ghoul Troopera w końcu, bo był zbugowany. Dostaliśmy powiadomienie, ale go nie dostaliśmy. Dobra, tańczymy. I zaliczone, widzicie, Naruto Run. Lecimy dalej do następnej miejscówki. No i jesteśmy. Druga miejscówka znajduje się tutaj. Na południe od tego mostu pomiędzy farmą a przystanią. I również zaliczamy. Dobra, no i teraz pora na ostatnią miejscówkę. Lecimy. Jak widzicie, dobiegamy do ostatniej miejscówki, latarnia Lokiego. Czyli wiemy, jak Loki skończył po Avengers. Głupi żart. I zaliczamy. Pozdro dla kumatych. Jak widzicie, latarnia znajduje się tutaj na północ. O, widzieliśmy karnecik. Tutaj na północ znajduje się latarnia. Bardzo easy ją znaleźć, bo dosyć mocno świeci. Jest dosyć duża. Loki skończył pod latarnią. Ha, ha. Suchar roku. Dobra. Także zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika, wesprzyjcie mnie moim kodem w sklepie, jeśli możecie. PrzemekUzumaki. Będzie mi bardzo miło. No i co? Kredyt trzeba spłacać, nie? Na mieszkanie. No, będzie mi bardzo miło. Także pozdro, trzymajcie się. Łapa. Cześć, cześć!